Witajcie! Miałem na działce znowu pokosić. Przyszedł szarpak, wymieniłem, ale niestety coś mi kosiarka gaśnie. Tak szarpie, raz wchodzi na obroty, raz całkiem się dusi, także chyba będę musiał gaźnik jeszcze rozebrać i pogrzebać. Także dzisiaj nie pokosimy, ale będąc u rodziców przy okazji dwie paczuszki odebrałem. Kolejna koszulka z Cupsell kropka p l, a dokładnie z Hellfinger Cupsell kropka p l. Link znajdziecie poniżej. Zaprojektowałem sobie kolejną koszulkę zresztą. A nie wiem, czy tu widać. Tomek Hellfinger. A przy okazji też mam paczuszkę z Chin. Córka za mną już od miesiąca chodzi za tak zwanym popitem, czyli taka wersja folii bąbelkowej wielokrotnego użytku. I mam nadzieję, że to jest w końcu to. Chociaż jak sprawdzałem po trackingu, to jakoś z niczym się nie zgadza z tym, co mam w ofertach na AliExpress. No zaraz zobaczymy. Czasami podmieniają te numery trackingowe. Mam nadzieję, że to w końcu to, bo już nie daje spokoju. No, zobaczmy najpierw na koszulkę. It's not a dead bod, it's a father figure. Czyli to nie ciało tatusia, tylko, że tak powiem, wzorzec, jak się mówi, role model po polsku. No generalnie ktoś, kto świeci przykładem. Gdybyście chcieli taką koszulkę, to link znajdziecie poniżej. Oczywiście każdy zakup wspiera ten kanał, także bardzo polecam. Zwłaszcza że produkty z Cupsell są bardzo dobrej jakości. Porządna bawełna. Już kilka, jeśli nie kilkanaście koszulek mam od nich, także bardzo gorąco mogę polecić. Ale zobaczmy teraz, czy mamy tu popita. No, sprawiało wrażenie, że jest to popit, bo taka gruba folia bąbelkowa, ale tak naprawdę to jest tak zwana Nizyna. Nizyna, no chyba Nizyna. Nisin po angielsku. Jest to konserwant.
No, u nas też dostępne, ale za jakieś straszne pieniądze. A bardzo dobry pochodna bakterii. Podobno według tych wszystkich testów, czy tam M S D S-ów, gdzie tam opisują szkodliwość, jest całkowicie nieszkodliwa dla ludzi, a bardzo dobre walory. Z ostatnich eksperymentów okazało się, że nawet podobno zabija komórki rakowe, a jeśli nie rakowe, to na pewno na przykład gronkowca złocistego, który nie reaguje na żadne antybiotyki, a ten konserwant akurat podobno go zabija. Także zobaczmy, jak to wygląda. Także opakowanie wygląda tak. Nisin, Nizyna, sto gramów. Data produkcji dwudziestego piątego dwunastego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I co? Jakbyście potrzebowali taki konserwant, to link znajdziecie poniżej. Dużo, dużo taniej niż w Polsce. Zresztą w Polsce trudno dostępny, bo jak gdzieś jest do kupienia, to jest do kupienia w wielkich workach. A tutaj macie taką malutką torebeczkę. Także gorąco polecam. A na dzisiaj to tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.